Widzowie, dzisiaj będziemy, no tylko otworzę świnie i odbiorę te 100 stardropów jeszcze, bo na głównym koncie nie odebrałem. No tu też oczywiście 3 stardropy, tak jak na tamtym koncie. Okej. <gasps> Legendarny! Ej, Antek!
Ju.
Nie wierzę, dobra. Nosek. Nie patrzę. Już?
Hiperka to perły!
O, do perły, ja akurat perłą gram teraz.
Ja!
Jo, ale zarąbiście. Mega zarąbiście. Ale się cieszę. Ja myślałem, że tu już będziemy jeszcze dobry stardrop, no ale niestety. I czekaj, tu tam ten. Dobra, tu mam te 100 stardropów do odebrania, więc sobie teraz odbierzemy. O, widzisz, tu mam 1, 4, 9, 109 stardropów do odebrania mam w sumie. A ja najpierw odbieram te 100 i skipujemy.
Ten.
Kurde. Ostatnio dropłem.
Zajęło do odbierania jakieś 20 minut.
No, a nie, ja wczoraj otwierałem 6 czy 7. Czy 5 nawet. Chyba że tak robisz, że patrz, chyba że otwierasz tak. Czekaj, patrz.
Nie, ja otwierałem tak. Czekaj.
A, tak spamiłeś.
I mi to zajęło z jakieś 20 minut.
O, ale ty miałeś dwie legendy, nie? Czy trzy?
Tak. Dwie legendy.
Dwie, no.
Z czego jedna to był jakiś gadżet do Jessie chyba.
Do Jessie?
Czekaj.
Do Jessie? To jest Jackie.
To czeki.
Do Jackie.
Tak, że budujesz ten i jeszcze hiperka to kieła.
I Hipera do kieła. Ej, legendarny! Stary, ja patrzyłem na twoje lobby. Dobra.
Widzisz hiperka?
Ono. Dzisiaj drugi legendarny. Uuu, ale się jaram. Czekaj, nosek, nosek, nosek.
Ja mogę?
No dawaj. I co będzie?
I uwaga.
Już?
Nie, ciągle jest A, bo to Mortisa kaczet.
O, ale to nie jest chyba takie złe.
Nie, nie jest.
Ty to masz, czy ty tego nie masz?
Czekaj, sprawdzę tylko.
Nie, ty tego nie masz.
Nie, ja tego nie mam. Czekaj, to jest z dziewiątej mocy, chłopie.
No ale to ja będę mieć. O, stary. Dobra.
W sumie Cordeliusa bym mógł ulepszyć na dziewiątą moc.
Epicki teraz jest. O, dostałem kredyty na Leona na głównym koncie. 100 kredytów.
Franek, w sumie
Epicki.
mogę, gdybym dostał więcej tych punktów ulepszenia, gdybym miał więcej tych monet, bym sobie ulepszył Cordeliusa na dziewiątą moc i byśmy mogli grać w rankingowe.
O, znowu 100 kredytów, stary. Cordeliusa. No, wtedy byłoby fajnie.
Cordelius nie jest na każde mapy.
A jestem ciekaw, co to robi.
Dobry.
Co ten gadżet robi? Jestem ciekaw.
Ten jakby wyskakuje cię.
Uuu, to jest... Nie wiem, tak normalne.
No.
Co?
Ty zaraz będziesz mieć 6 koła puch, nie?
No.
Dobra, otwieramy.
Brakuje mi jakieś, nie wiem. 20 albo nie. Nie.
Kurde, teraz same słabe wylatują.
Rzadki.
Oj, epicki był na drugim kliknięciu.
Ja miałem dosyć dużo epickich.
Boni! Okej, dobra.
Boni.
5 palców. Aj, bardzo rzadki. Dobra, kolejne 5 palcy.
Co mogę ulepszyć?
No nie, no.
Aha, mogę ulepszyć Perłę, Pam, Jessie albo Penny, którą w ogóle nie gram.
Teraz niech będą 4. Nie, to były 3. To teraz ty, Penny, nie grasz? Ona jest dosyć mocna.
Nie.
Dobra, to teraz będą 4.
Ja nie gram.
Aj, jednak było 5. No i teraz same słabe wylatują. Uuu, epicki. Aj, myślałem, że będzie coś dobrego. Będzie 100 kredytów, czy nie?
Nowość.
Nie.
Ja jestem ciekaw, co te dwie rzeczy robią.
Nie wiem, ty dropłeś z legendy, czy z mityka, nie?
Tak,
Ten kabel. Gwiezdna moc do tego.
to dropnąłem z mityka i to też z mityka.
No. Do 8 bita gwiezdną moc.
No.
Ajajaj.
I tak.
Ale słabo to idzie.
Ja to już mam zrobione. Mogę sobie jeszcze to wszystko pokupować.
Proszę, żeby był mityk, bo dzisiaj jeszcze w ogóle nie miałem mityka. I jak będzie jeszcze mityk, to będę miał w tych 100 star dropach wszystkie w sensie takim otworzone, w sensie takim, że rzadki, później bardzo rzadki, to miałem, to jest rzadki, to jeszcze miałem bardzo rzadki, epickiego też miałem, legendarnego też, a mitycznego nie miałem.
Mogę cię zaprosić? Mogę cię zaprosić już?
Nie, bo ja teraz otwieram, to nie ma sensu. Zagraj sobie tym Edgarkiem.
Nie, ja teraz mam, wybrałem sobie Cordeliusa, sobie zagram.
A ty nim umiesz grać? Ale no to hiperka ze świni hiperka do perły to było mocne.
No.
Znaczy ta perła to chyba mocna nie jest, ale... <gasps> Mityczny!
O mity!
Ej, wykrakałem, dobra.
Nosek, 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 nosek.
Dobra, uwaga. Nie patrzę.
I uwaga, co będzie?
Nie patrzę. Proszę coś dobrego.
I patrz. 200 punktów mocy.
A, to słabo.
Nie jest tak mało.
Dobra.
Zwykłe dźwięki w tle, oczywiście. Dobra. Jak zawsze te dźwięki w tle, jak wysłyszycie, to oczywiście rodzeństwo, jakby nie inaczej. O kurczę, ale to dobrze, fajnie się cieszę, bo mam i... O, kolejny mityk, będzie legenda? Aj, nie, dobra, nie patrzę.
O, tu są jeszcze jakieś...
Antek, co dostałem?
Czekaj. Penny.
Penny, bez kitu. Ej, to ja jej nie miałem.
No, na tym koncie najwyraźniej nie.
A też się nie cieszę troszkę.
Franek, patrz, dostałem jakieś słuchawki do Franka, nie wiem, co one robią.
Znaczy, no wiesz, no. Skąd?
No, z tego, z tych star dropów.
A, dobra.
Nie, nie Cordelius, nie.
Ej, Sandy mi wyleciała.
Kurde.
Skin! To był epicki? Nie no.
Chyba tak.
Ej, stary, ja ostatnio dropłem ten.
Sandy.
Nie.
Nie.
Z Epika skin do tego, do Karla. Później skin do Colta, później skin do Colta, a teraz to jest ta ładna Sandy. Mega ona jest ładna. Ja słyszałem, że to jest tylko na to 1%. Legendarny! Nie!
Nosek, nosek, nosek!
To jest dzień, w którym mega się cieszę.
Nosek, nosek i żelek.
Dobra, nosek. Co leci?
Czekaj,
Dobra.
muszę trochę jeszcze. Ta, patrz, ta jakaś.
Umek! Bez kitu! Ale to jest opening 100 stardropów!
Ja nie wiem nawet, co robi Tomek.
Jo, pitule! To jest ta dziewczynka w robocie.
No tylko co robi jej ult?
Ona takimi czymś strzela.
Co robi jej ult?
Ma taki jak Bibi. Nie. Meg ma ult, jak Bibi ma ten. Jak Bibi ma ten. Atak. Tylko, że Bibi robi pałą, a Meg robi czymś tam innym. Już tu 10 minut prawie otwieram.
Ja ten star drop otwierałem z jakieś 10, 20 nawet.
Oj. Ale ci w palcach strzelił. Co będzie?
Jasne.
Ajajaj.
11 moc potrzebuję na kieła. Wiesz, co robi hiperka to kieła? Ja wiem.
No wiem, możesz przelatywać przez ściany.
Tak, jak masz ulta.
No dawaj, dawaj. Bardzo rzadki.
Epicki. Mityczny! Nie patrzę, Antek, co jest?
Czekaj, czekaj. Ta puchacz, jak ja ją nazywam.
Maisie! Skin do Maisie! Ale on jest ładny.
Maisie ma chyba tylko jednego skina.
No tak, ona tak.
Tak samo jak jeszcze ktoś.
Nie wiem, kto tam ma jeszcze jednego skina tylko, ale... Kurczę, teraz same rzadkie. No ale się cieszymy. To ja się cieszę.
Malutka.
Ej, a napiszcie teraz wy w komentarzu, jakie wy mieliście te stardropy i co wam z nich wyleciało.
I napiszcie, czy macie Angelo.
Angelo, no. Ej, czekaj, Angelo to był ten. No, myślę, że...
Tak, to była ta mucha.
O, patrz, jaki fajny spray do gaza. Gasa.
Ja prawie będę miał Angelo.
Ale Angelo to prawie każdy ma.
Jeszcze trochę mi brakuje za 11 gemów.
Angelo to prawie każdy ma. I ty możesz go kupić, kupuj. No kupuj.
Kupuję.
O, teraz odblokowałeś se Angelo.
Kolejna postać odblokowana. Kolejna odblokowana postać.
O, teraz legendę, weź Leona, jak będziesz mógł. Leona bierz, no. Epicki.
Kurde, teraz nie mogę. Nie mogę. Ja chyba Spike'a będę brać.
Nie, weź. Nie, nie bierz Spike'a ani Kruka, tylko weź tego Leona.
Nie, nie, nie.
Leona. By skot nie wyleciało.
Zostało mi tylko 31 gemów.
Teraz mam ciągle rzadkie i bardzo rzadkie.
32. Mam 7 monet tylko.
Ja to tylko po prostu będę skipować.
Franek, tak, ulepszyłem Angelo na szóstą moc i teraz mam tylko 7 monet.
Okej. Ej, ciekawe czy ktoś kiedyś miał tak, czy ty tak miałeś, że jak kogoś ulepszałeś, no to czy ci zostało...
Zapompuję sobie Angelo. I zostało ci 0 monet? Tak, miałem tak.
Tak miałeś?
Kilka razy. Chyba z 4.
To mocne.
Ale też tak miałem raz
Ja to 12 minut już otwieram.
Ja miałem też tak kilka razy z gemami. Że zostało mi 0 gemów.
Może to przez te lagi epicki.
Ale ja teraz dużo oszczędzam gemów, żeby ich tak nie wydawać za mocno.
No, ja też oszczędzam, ale no nie wychodzi za bardzo. Ja te skiny kupuję do niektórych. A dzisiaj już się dużo, no dużo. No dwa skiny mi się chyba tylko posypały dzisiaj. Hiperka do tego, do perły. Kurde, będę musiał to jeszcze raz obejrzeć i napisać w opisie, co dropłem.
13 minut.
Wiesz, co robi ult Angelo? Wiesz, co robi ult Angelo?
Ulecza, takie kółko robi ulecza.
Jeszcze widziałem, <clears throat> że on nie dosyć, że ulecza, to jak stoisz w tym i strzelasz w kogoś, to to go zatruwa.
Tak?
No.
No tak, bo Angelo...
Szkoda.
<gasps> Mityczny! Co jest? Skipowałem i tak... Tak wyszło. Co anty...
500 monet.
A, jest why boy.
O, mam ulcika.
Go dobrze wykorzystaj.
I właściwie go chyba źle wykorzystałem.
Nie, jest git.
Wiesz, że można mieć kilka ultów na raz, Angelo? Może mieć?
Tak?
No. Tylko że po jakimś czasie znikają.
No tak, znika, znika.
Takie jak każdego ult.
Epicki, epicki, epicki.
Ale nie 8 bita.
Nita. Ten emota do Nity. Mityczny! Dobra, co jest? Co leci? Co leci? Czy się jeszcze kręci?
Kus!
Gaz! Bez kitu! Ale ja dzisiaj mam farta!
Ale czekaj, weź tak. Wiesz, że kus tu ma takiego X-a jakby na palcach.
Tak, ma X, no. Epicki.
Tak mało brakuje, żeby...
Kiedy te 100 stardropów się skończy? No dalej, skończ się. Jak lecą rzadkie, to nie chcę już. Okej. No dawaj, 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 dawaj. O, dobra, koniec. Widzowie, jeśli ten film z kolejnymi 100 stardropami się spodobał, to zostawcie, proszę, zostawcie. Błagam, subika i lajka. No i tu jeszcze dropłem, tu jest Sandy, tu jest ten do Mortisa. Tu mam dwa, tu jest hiperka do perły, tu mam trzy. Maisie, tu mam cztery. O, tu pięć, gaz i Meg. Jak ja się... Jo, cię kręcę. Dobra, to do następnego. Nara.